Rada Miejska przyjęła uchwałę dotyczącą wprowadzenia bezpłatnej komunikacji na terenie Tczewa. Bez biletów miejskimi autobusami mamy podróżować od września.
Dzisiaj Rada podjęła uchwałę, co prawda ona jeszcze wymaga publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Również tutaj wojewoda ma prawo do zgłoszenia uwag w trybie nadzoru. Także czekamy jeszcze ten miesiąc czasu, czy cokolwiek się zmieni. Jeżeli nie będzie żadnych zmian, stanie się to już faktem. Natomiast po stronie organizatora, czyli Zakładu Usług Komunalnych, no, trwają przygotowania do tego, żeby ogłosić przetarg na obsługę miasta Tczewa od pierwszego września, już z uwzględnieniem bezpłatnej komunikacji. To jest dobre pytanie, ile nas to będzie kosztowało. My oczywiście możemy ocenić, ile nas będzie, może nie kosztowało, ile zyskamy na likwidacji kasowników, biletów, kontroli biletowej, czyli tego wszystkiego, co było związane z taryfą. Natomiast liczę przede wszystkim na pewien efekt związany z konkurencyjnością. Liczę na to, że w przetargu pojawi się więcej niż jeden przewoźnik, który był do tej pory takim troszeczkę monopolistą, ponieważ miał kasowniki, miał system informatyczny do obsługi tych kasowników. W tej chwili takiego wymogu już nie ma, każdy może stanąć. Każdy, który ma dwadzieścia pięć autobusów. Mam nadzieję, że to spowoduje, że cena będzie niższa. Niemniej jednak oczywiście, no cóż, nie ma tak, że mieszkańcy nic nie płacą i miasto też nic nie płaci. Ktoś musi za to zapłacić. My dzisiaj, pomimo funkcjonowania systemu biletu płatnego, dopłacamy do komunikacji miejskiej około dwunastu milionów złotych rocznie. Przewiduję, że dojdzie do tego jeszcze cztery, może pięć milionów, a może trzy. Zobaczymy po przetargu.
Czyli dopiero przetarg jakby.
Dopiero przetarg pokaże, ile musimy dopłacić.
Czy wprowadzenie bezpłatnej komunikacji oznacza rezygnację z systemu Fala?
Także dzisiejsza uchwała nie przesądza jeszcze przyszłości naszej fali, aczkolwiek to nie jest tak, że jestem w stu procentach zadowolony. Nie, mam wiele uwag do fali i te uwagi już zgłosiłem do pana marszałka, ale też będę zgłaszał na kolejnych spotkaniach obszaru metropolitalnego.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie także głosami tczewskiej opozycji.
No nie można być na nie, bo uważam, że tak jak powiedziałem, że to jest, y, sam pomysł jest na ten moment bardzo dobry. No, widzimy, y, widzimy to i też były takie statystyki, że dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent osób y, po y, tej wzwyżce biletów do cztery osiemdziesiąt i pięć dwadzieścia u kierowcy, no odeszło z komunikacji. Ta komunikacja obecnie kulała, no to nie ma co ukrywać. To była kulejąca komunikacja i to było bardzo dobre posunięcie. Moim zdaniem chyba też jedyne, które mógł teraz wprowadzić, tak?
Prezydent.
Na sesję przyjechała także posłanka Lewicy Beata Maciejewska.
I bardzo się cieszę, że Rada Miasta w Tczewie podjęła tę uchwałę o bezpłatnej komunikacji, dołączając tym samym do innych miejscowości, do Malborka, Człuchowa, Kościerzyny w naszym województwie.
Na razie uchwała została przyjęta. Teraz przed urzędnikami i Zakładem Usług Komunalnych kolejne kroki, w tym najważniejszy, czyli ogłoszenie przetargu na wyłonienie nowego przewoźnika.
Zakładamy, że w miesiącu marcu pojawi się ten, to postępowanie po, po ogłoszeniu, ogłoszeniu w Dzienniku Ustaw przez wojewodę tej uchwały. I będziemy procedować to w miesiącu marcu, podejrzewam, w kwietniu będą rozstrzygnięcia i dalsze procedury związane z przeprowadzeniem postępowania.
Darmowe przejazdy mają obowiązywać wszystkich, nie tylko mieszkańców Tczewa, ale także gości i odwiedzających miasto z sąsiednich gmin.